Panie marszałku, nie ma na co czekać. Słowo się rzekło, ustawa u płota, proszę realizować swoje zapowiedzi. I dlatego, szanowni państwo, ja oczekuję, że ta Izba będzie izbą bardzo aktywną. Aktywną w sprawach, które są ważne dla obywateli, a nie w sprawach o charakterze politycznych przepychanek, politycznych igrzysk. Przede wszystkim zależy nam na tym, aby to była izba aktywna aktywnością spraw ważnych dla Polaków, polskich spraw. Może dzięki temu powstanie Koalicja Polskich Spraw, do której wszystkich państwa zapraszam. I dlatego, podsumowując, te cztery ustawy czekają. Ważne, aby obniżyć koszty kredytów, koszty energii, koszty żywności i aby zaproponować, dać wybór Polakom, kiedy chcą pójść na emeryturę. To ustawa o emeryturach stażowych. Wysoka Izbo, zakasać rękawy, do roboty. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie, panie premierze. Skoro zwracał się pan bezpośrednio do mnie, pozwolę sobie w trybie uzupełnienia wiedzy. Rzeczywistość płynie bardzo szybko, możemy czasami nie złapać się na łączach, nie wiemy o krokach, które były podejmowane online, więc pozwolę sobie pana premiera, ale też i wszystkich państwa poinformować o tym, jaki jest stan prac z składanymi przez państwa projektami. Proszę jednak na samym początku pozwolić, że powiem, że to nie popcorn, ale miód na moje serce, co pan mówił o konieczności ciężkiej pracy w tej Izbie, o tym, że ta Izba powinna zajmować się problemami Polek i Polaków. Chciałbym tylko zwrócić uwagę pana premiera, że Izba nie pracowała od 30 sierpnia do 15 listopada tego roku. A nie pracowała w związku z tym, że ostatnie posiedzenie poprzedniej kadencji zostało zamknięte przed kampanią wyborczą 30 sierpnia, a współpracujący z państwa obozem politycznym, jak sam stwierdził pan prezydent, zwlekał miesiąc z daniem nam szansy na procedowanie tych ważnych projektów, o których pan przed chwilą wspominał. Dzisiaj jesteśmy w sytuacji, w której musimy rzeczywiście podjąć szybko dużo ważnych decyzji, bo terminy gonią, ale proszę nie winić o to obecnego Sejmu. On dużo wcześniej mógł zająć się tym, albo mógł to zrobić poprzedni Sejm. My robimy, co możemy i państwo też robią, co mogą, pracując w komisjach, żeby te projekty były przeprocesowane. Jeżeli chodzi o projekt dotyczący wakacji kredytowych, znajduje się w pierwszym czytaniu w Komisji Finansów. Jeżeli Komisja Finansów dzisiaj zakończy sukcesem swoje prace, jestem otwarty na wniosek od państwa, jeżeli chodzi o procedowanie go dalej na drugim czytaniu na posiedzeniu plenarnym. Jeżeli chodzi o 0% VAT na żywność, zauważam pewną niekonsekwencję. Nie uwzględnił go pan w budżecie, który został przedłożony Wysokiej Izbie. Natomiast Dzisiaj ten projekt, który trafił, a trafił, przyznaję, do Sejmu, natychmiast wysłałem do konsultacji. On jest obarczony wadami formalnymi. Zostaliśmy zobligowani przez te analizy do tego, żeby odesłać go do wnioskodawców z prośbą o uzupełnienie. To się w tej chwili dzieje. Ustawy dotyczące cen prądu. Cieszę się tą wiarą pana premiera w to, że sprawczość już powołanego wczoraj rządu będzie duża. Natomiast jestem też politycznym realistą. Bardzo chciałbym, żeby wobec tych zapowiedzi politycznych, które były składane, jeżeli chodzi o ustawę cen prądu, która będzie dotykała decyzji kolejnego rządu, uwzględnić i przeprocesowywać dwa projekty. Ten, który złożyliście państwo i ten, który złożyli dzisiaj przedstawiciele większości parlamentarnej. Te projekty będą procesowane w komisji w pierwszym czytaniu od dzisiaj. Od dzisiaj. Przepraszam. Procedowane, czy coś powiedziałem? Najmocniej państwa przepraszam, ale czasami słowo proces tak ciśnie mi się na usta, że nie mogę się powstrzymać. Tak, oczywiście procedowane, mają państwo absolutnie rację. Natomiast jeżeli chodzi o ustawę dotyczącą emerytur stażowych, proszę pozwolić, że na spotkaniu, na które zaprosiłem pana i też wierzę, że spotkamy się w najbliższym czasie, porozmawiamy o perspektywach dotyczących tej ustawy. W moim odczuciu, ale proszę przyjąć to tylko jako skromną sugestię marszałka rotacyjnego, jednak warto by było zadbać o to, żeby do Sejmu najpierw trafił budżet. Budżet jest fundamentem, na którym opieramy wszystkie pozostałe elementy myślenia o finansach państwa. I proszę, ale ad vocem, jeśli pan może, chce, proszę bardzo, panie premierze, na chwilę oczywiście udzielę panu głosu, bo i na tym zamkniemy dyskusję, bo to nie o tym jest dzisiejszy Sejm. Natomiast chciałem uzupełnić wiedzę, też stan wiedzy pana premiera i wyjaśnić, że nie ma do czynienia w tym Sejmie z żadną zamrażarką, projekty są procedowane, natomiast wybaczcie państwo, to nie ja ustalałem i to nie my ustalaliśmy ramy czasowe dla tego, jak Sejm obecnej kadencji może pracować. Jeżeli pan chce, panie premierze, bardzo proszę i na tym zakończymy naszą dyskusję i przystąpimy do wniosków formalnych, które też państwo zamierzacie zgłosić.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, dlatego właśnie postanowiłem wyjaśnić te sprawy, gdyż najwyraźniej pan marszałek jest wprowadzany w błąd przez być może niektórych swoich doradców. Otóż po kolei te kwestie, które pan powiedział, wyglądają następująco. Pierwsza rzecz, budżet. Najważniejsza kwestia, trafił już do Sejmu 30 września i ten budżet jest. On jest po prostu już od dawna złożony.
To był uprzejmy się zdyskontynuować, panie premierze.
I zawsze było tak w poprzednich latach, że na etapie, przypomnijcie sobie to Państwo wcześniej, między listopadem a grudniem bardzo często składane były autopoprawki, ba, Komisja Finansów Publicznych pracowała, składała swoje propozycje. To jest normalna procedura. W ramach normalnej procedury co do budżetu, który już został złożony, już można teraz procedować te rzeczy, o których mówiłem, a więc pan marszałek może się nie orientuje w tych sprawach budżetowych aż tak dokładnie, ale radziłbym właśnie, żeby tak jak to było w minionych latach, rokrocznie procedować te wszystkie sprawy. Jeśli chodzi o wakacje kredytowe, jest tutaj jeden szkopuł, panie marszałku. Według tych informacji, które otrzymaliśmy, mogą one objąć kilkadziesiąt tysięcy osób. Tak mocno zawęziliście państwo kryteria. Więc ja wnoszę o to, aby procedować nasz realny projekt, który daje ulgę wakacji kredytowych dla miliona osób, miliona polskich rodzin. Jeśli chodzi o energię elektryczną, cieszę się, że dostrzegł pan marszałek wagę tego projektu, bo jeszcze ważni przedstawiciele opozycji do niedawna lekceważyli ten projekt. Jest to projekt Prawa i Sprawiedliwości, tak jak w poprzednich latach, tak i teraz chcemy go procedować. I wreszcie czwarta sprawa. Myślę, że tutaj w szczególności pan marszałek może nie dosłyszał tego, co powiedziałem, więc jeszcze raz powtórzę. Panie marszałku, proszę nie słuchać tej propagandy, bo to inaczej troszeczkę nie przystoi dla pana urzędu. Otóż, tak jak powiedziałem, i rok, i 2 lata temu także nie było zerowego VAT-u na żywność w budżecie, a jednak w końcu listopada, a jednak na początku stycznia on się pojawił. W związku z tym teraz, tak samo jak rok temu i 2 lata temu, prosimy o procedowanie tej ustawy, która jest ważna, aby zbijać inflację, aby pomagać polskim rodzinom w walce z inflacją, aby żywność polska była tańsza. Dziękuję.
Panie premierze, będziemy procedować, tylko ją poprawcie. Przecież też bardzo jasno i wyraźnie o tym mówię, że jest w analizach. Dziękuję, panie premierze, za troskę. Troska w polityce to rzadkie dobro, a pan troszczy się o mnie bardzo i to też dobrze, dobrze, ale nie krzyczcie państwo, kiedy wymieniam uprzejmości z prezesem Rady Ministrów. Bardzo cieszę się z tego, że tak dobrze nam się rozmawia. Wie pan, że zaprosiłem pana jutro do Sejmu na 15 w tej ważnej sprawie O którą został uzupełniony porządek obrad, czyli protestów na ukraińskiej granicy. Wtedy będzie okazja się spotkać. Zaprosiłem też pana na rozmowę jako z zaprzysiężonym premierem w sprawie expose. Wierzę, że ona się odbędzie w tym tygodniu. Będzie forum do tego, żeby wymienić się jeszcze uwagami. Natomiast zwracam uwagę, że jeżeli chodzi o ustawę o wakacjach kredytowych, w tej chwili adresatem są członkowie Komisji Finansów Publicznych. Marszałek nie ma nic do tego i bardzo się cieszę, że wpłynie pan też na swoich członków Komisji Finansów Publicznych, żeby ten projekt sensownie przeprocedowali. Dziękuję za tę wymianę zdań.